Dzień dobry, Dziki. Co tam u was ciekawego słychać? Dajcie znać w komentarzu, a pamiętajcie, że czytam komentarze i staram się na nie w większości odpowiadać, a nawet na niektóre odpowiadamy w shortsach, ponieważ bardzo, ale to bardzo lubimy być z wami w kontakcie. A my dzisiaj porozmawiamy sobie na kolejny, bardzo istotny i ważny temat. Tym razem temat, który powoduje wiele emocji, ale to takich emocji, że u niektórych wręcz takie szarpanie odczuwają, takie szarpanie nerwami, takie, takie dziwne uczucie, ponieważ będziemy rozmawiać o trzydziestu klatkach na sekundę i dlaczego niektóre gry na Xbox Series S właśnie działają w trzydziestu klatkach. Przecież dla niektórych trzydzieści klatek to jest wręcz niegrywalna bariera i pokaz slajdów, więc zaczynamy, ponieważ temat bardzo ciekawy i będzie się sporo działo. Dzisiaj rozmawiamy na temat, dlaczego niektóre gry na Series S działają w trzydziestu F P S-ach. Na naszym kanale powiedzieliśmy już o Series S naprawdę wiele, ale to tak wiele, że chyba żaden kanał na świecie tyle co my na ten temat nie powiedział. Jednak wciąż jest sporo tematów do poruszenia, a dziś zastanowimy się, dlaczego wydawcy gier decydują się na wydawanie gier działających w trzydziestu F P S-ach na słabszej konsoli Microsoftu. Przecież to się niektórym nie godzi i w ogóle nie kalkuluje. Na początek przypomnijmy, że Series S jest słabszy od jego mocniejszego brata, czyli Series X, jedynie pod względem wydajności układu graficznego, który na papierze jest trzy razy słabszy. Oznacza to tylko tyle, że wszystkie funkcje niezwiązane z oprawą wizualną będą działać na obu konsolach identycznie. Dlatego jeśli wydawcy decydują się na zmniejszenie ilości F P S, to jedynym powodem może być niedomagający układ graficzny. Czy jednak to wystarczające wyjaśnienie i potwierdzenie, że słabszy Xbox ma mieć trzydzieści F P S-ów, bo nie da się więcej? Czy w takim razie Series S nie daje rady więcej niż trzydzieści F P S-ów? Czy też może nie umie w więcej niż trzydzieści klatek? Otóż nie. I o dziwo sporo będzie zależało od nas, czyli graczy. Chodzi przede wszystkim o to, że wydawcy dali nam wybór, czy chcemy lepszą oprawę wizualną, czy większą ilość F P S-ów. W przypadku Xbox Series S uzyskanie sześćdziesięciu F P S-ów może wiązać się z bardzo mocnymi cięciami, przede wszystkim w rozdzielczości w grach. A z tym cięciem rozdzielczości to jest tak, że jakiś czas temu ogrywałem Cyberpunka na Xboxie One i powiem wam, że było to niezwykłe doświadczenie. Ponieważ takiego mleka na ekranie i tak rozmazanej i okropnej oprawy dawno nie widziałem, jeśli chodzi o Cyberpunka, ponieważ przesiadłem się na niego z R T X trzydzieści osiemdziesiąt z wszystkimi feature'ami i dosłownie to było tak, jakbym się zderzył z dwoma rzeczywistościami, czyli wielkie, ogromne korporacje i piękne fajerwerki i te slumsy, które gdzieś tam w tym Cyberpunku się pojawiają. To właśnie był ten Xbox One, który naprawdę, no, tragicznie to wyglądało, plus jeszcze płynność tej gry, no to jest po prostu mistrzostwo świata, także No i tak jestem w szoku, że to tam w ogóle działa na tej konsoli, aczkolwiek no wygląda jak wygląda i potrafi to zaboleć i takie łzy w oczach wywołać. Ale w przypadku Xboxa Series S to już do nas powinna należeć decyzja, na czym nam głównie zależy, czy na ładnej grafice, czy na dużej płynności okupionej słabszą grafiką. Dlatego jeśli tylko będziemy odpowiednio głośno domagać się trybów sześćdziesiąt F P S dla słabszego Xboxa, to nic nie stoi na przeszkodzie, aby wydawcy nam po prostu to dali. W tym momencie jest to uszczęśliwianie na siłę i tak jakby przekonywanie wydawców, że oprawa wizualna na nowej generacji musi być za każdym razem na bardzo wysokim poziomie. Oczywiście w momencie, gdy zaczną wychodzić gry next-genowe, to powinniśmy zobaczyć prawdziwe możliwości nowych konsol, a na ten moment są one jedynie emulatorami poprzedniej generacji, ponieważ jak już mówiliśmy wielokrotnie, gry międzygeneracyjne nie korzystają z technologii zarezerwowanych dla konsol nowej generacji, co znacząco ogranicza ich możliwości. Wręcz hamuje ich rozwój i to, co mają nam do zaoferowania. Wręcz trzymają nas w miejscu, a nawet można powiedzieć, że cofają nas w tył, ponieważ dalej jesteśmy w dwa tysiące trzynastym. No tak to niestety wychodzi. Wydawcy, pomimo tego, że obecnie stawiają na gry międzygeneracyjne, mają jednak sporo narzędzi do optymalizacji gier. Wystarczy wspomnieć o F S R, czyli skalowaniu rozdzielczości z niższej do wyższej, starając się stracić jak najmniej na jakości. Tutaj również można by było zastosować mocniejsze tryby, gdyż technologia F S R się skaluje i wtedy właśnie dla Series S można użyć mocniejszej kompresji, co oczywiście spowodowałoby znaczące pogorszenie oprawy wizualnej, ale jednocześnie dałoby wymierne korzyści w postaci znacznie większej ilości F P S. Kolejna technologia, z której już mogą korzystać wydawcy, to V R R, czyli technologia pozwalająca na synchronizowanie odświeżania telewizora z ilością F P S generowaną przez konsolę. W tym wypadku ewentualne spadki poniżej sześćdziesięciu F P S byłyby mało odczuwalne i gra po prostu nie musiałaby działać w stałym framerate, a mogłaby w cięższych momentach spadać do choćby pięćdziesięciu F P S. Byłoby to znacznie lepszym rozwiązaniem, aniżeli zmuszanie nas do grania nawet w najbardziej stabilnych trzydziestu F P S-ach. Tak więc podsumowując, to nie jest tak, że gry na Series S muszą działać w trzydziestu F P S-ach, wystarczy, że wydawcy zdecydują się na cięcie rozdzielczości i poratują się kilkoma nowymi technologiami, a dostaniemy możliwość wyboru, czy chcemy grę ładną, czy po prostu płynną. A naprawdę, w dzisiejszych czasach coraz rzadziej godzimy się na to, aby decydować za nas i mamy nadzieję, że trend wydawania gier tylko w trzydziestu F P S-ach na Xbox Series S się szybko zakończy, bo inaczej będziemy musieli zadzwonić do Microsoftu i interweniować w tym temacie. A tego raczej by tam nie chcieli, bo bo mogliby się tutaj naprawdę musieć sporo tłumaczyć. Do tego chyba też warto wspomnieć o tym, że sześćdziesiąt F P S-ów mogłoby być bardzo dobrym argumentem dla graczy pecetowych. Sam znam kilku, a nawet kilkunastu graczy, którzy często wolą zejść z rozdzielczości czy też detali po to tylko, aby uzyskać sześćdziesiąt F P S-ów, mimo że w miarę komfortowo mogą sobie pograć powiedzmy w paru klatkach mniej, jednak dla nich jest to takie święte i taki święty graal gracza pecetowego, że jednak sześćdziesiąt F P S-ów to jest taka minimalna granica dla ich responsywności, komfortu i takiego płynnego, fajnego grania, które oferuje właśnie rozgrywka pecetowa. Dlatego właśnie można by było tutaj w tym kierunku iść, ponieważ jak sami tutaj słyszeliście, nie wymaga to jakoś znacząco dużo więcej pracy, a jednak gracze mogliby tutaj przejść po prostu na daną konsolę, ponieważ pojawiłby się argument, który faktycznie zachęciłby ich do tego, żeby korzystać właśnie z konsol i porzucić na rzecz konsol pecety. Dlatego mogłoby to sporo dobrego zrobić, a sami wiecie, że są niektóre gry, które po prostu są tak dynamiczne, są tak efekciarskie i są tak szybkie, że nawet nie zwracamy uwagi na to, co się gdzieś tam wokół dzieje, ponieważ tak naprawdę akcja przyćmiewa nam całą tutaj oprawę audiowizualną i wszystko tak naprawdę skupia się wokół tego, co tam mamy w danym momencie zrobić, więc no jest tutaj sporo możliwości i można by tych właśnie graczy pecetowych przekonać. Gracze konsolowi pewnie też nie pogardziliby takim trybem, gdzie mieliby sześćdziesiąt klatek, no i wszyscy byliby zadowoleni. Ale też wszyscy, którzy oglądali ten materiał, mogą w tym momencie być niezadowoleni, ponieważ to niestety wszystko, co dla was na dzisiaj przygotowaliśmy. Dajcie znać w komentarzu, czy waszym zdaniem tryb sześćdziesięciu klatek na konsoli Xbox Series S powinien być, czy też nie powinno być tego trybu sześćdziesięciu klatek i ma być tylko obraz jak żyleta. W każdym razie, jeżeli macie niedosyt po tym materiale, na kanale jest sporo filmów poświęconych tematyce aktualnej generacji konsol, poprzednim generacjom konsol, czy też nawet sprzętom retro. A jeżeli tego wam jeszcze mało, to na kanale również jest sporo materiałów poświęconych tematyce stricte pecetowej, tak więc jest co na kanale robić, serdecznie was zapraszamy, a jeżeli macie ochotę na luźne gadki, to wbijajcie na Discorda, panuje tam naprawdę spoko atmosfera i można na luzaku pogadać, link do kanału macie oczywiście pod filmem, a my co? Widzimy się w shortach, później znowu w filmie się widzimy, tak więc cały czas jesteśmy na bieżąco w kontakcie, bo w sumie fajnie się z wami codziennie widzieć, więc do zobaczenia moi mili w kolejnym materiale. Do widzenia, dziki.